Pierwszy piknik dziewięć lat temu na, na pierwszą rocznicę, teraz dziesiąta rocznica. E, ale chyba kolejny nie będzie za kolejne dziesięć lat.
<laughs> No nie, dzień dobry, Arkadiusz Popławski, Klub Strzelecki i Fundacja Guardian. Pierwszy, pierwszy był dziewięć lat temu, to był pierwszą, pierwszą rocznicę naszego klubu, a w tym roku Słuchajcie, naprawdę mm, jestem mega zadowolony z tego, co się tutaj wydarzyło. Spodziewałem się, ale nie aż takiej frekwencji. Najważniejsze, że zakończyliśmy strzelania, wszyscy są cali zdrowi, bo to zawsze cieszy instruktora. Kończymy przyjemnym akcentem dwa zespoły, Przedświt z Białej Podlaskiej i Ironhead z Kolbuszowej. Podsumowanie, myślę, że podsumuję to na pewno z moimi instruktorami już po, po tym całym naszym wydarzeniu.
Atmosfera, atmosfera piknikowa, bardzo fajnie, dla każdego coś, ale też i taka, można powiedzieć, specjalistyczna dosyć, bo można było postrzelać i z, z kulek plastikowych, ale i naprawdę z dużych kalibrów i z broni, z broni maszynowej.
Tak, staraliśmy się urozmaicić tą imprezę tak, żeby w niedzielę i dzieciaki mogły zabrać rodziców i żeby dzieci mogły postrzelać, więc mieliśmy strzelnicę A S G, kulki plastikowe, mieliśmy broń małego kalibru, więc też młodzież mogła sobie postrzelać. Oczywiście konkurs, który był honorowany pucharami na koniec strzelań. I oczywiście większe kalibry. Mieliśmy okazję dzisiaj też zaprezentować broń, która strzela seri- seriami, czyli ta broń automatyczna, samoczynna. Rzadko się to zdarza, nie wszystkie firmy mogą i mają tego typu broń. No, mieliśmy tutaj akurat dostawcę, który mógł w ten sposób zaprezentować swoją broń. Mieliśmy też wystawców, wystawców broni i sprzętu, służby, wojsko, policja, straż pożarna również też nas wsparła tutaj w tym przedsięwzięciu. I oprócz tych naszych służb też również wystawcy regionalni. Koło Gospodyń Wiejskich przepyszną grochówkę nam tutaj z, zgotowały.
Chciałem właśnie zapytać, strzelanie i jedzenie idzie, idą w parze, czy niekoniecznie?
Chyba tak, niekoniecznie po grochówce.
<laughs> Okej. A e, kury będą się niosły po tych hałasach, czy nie?
Podwójnie. Mamy nadzieję, zobaczymy jutro, co nasi panowie powiedzą, co w kurniku słychać. Działamy od niedawna, jesteśmy tutaj po to, żeby się troszeczkę za-, y, rozpromować, tak? Y, naszymi produktami regionalnymi, które wykonujemy, tak jak smalczyk, bigosik, e, pierożki.
Bardzo smaczne, polecamy. Dobry bardzo.
Uczymy też mło-, młodzież naszą troszeczkę przedsiębiorczości, kręcą watę cukrową, jak widać, popcorn robią. Staramy się w jakiś sposób tutaj zapełnić przestrzeń.
A czy, a czy panie też tam były na strzelaniu, czy niekoniecznie?
Jeszcze nie.
Ale może dojdziemy jeszcze.
To trzeba spróbować.
Zaczynaliśmy w piętnaście osób, e, zakładając klub strzelecki. E, przy czym nie reklamowaliśmy się tego, nie reklamowaliśmy tego naszego klubu e, czy, czy strzelnicy.
Bo zajęliśmy się sobą, raczej skupialiśmy się na własnych treningach i wyjazdach na zawody. Ale możemy się teraz pochwalić, że jako klub strzelecki i sportowy klub strzelecki mamy prawie dwieście członków. Ta tendencja wzrosła. Mimo że to upłynęło dziesięć lat, to ta tendencja jednak wzrasta. Są osoby, które przyjeżdżają, migrują, tak? Także gdzieś lecą w, w Polskę, w świat i, i niosą ze sobą Guardiana w duchu. Rozbudowaliśmy się o kolejne dwie osie stumetrowe. W tej chwili mamy do dyspozycji sześć osi, dwie pistoletowe, trzy karabinowe, jedną strzelbową, jedyną unikatową strzelbową, gdzie strzelec może przemieszczać się wśród drzew i strzelać do celów, które niekoniecznie widać. Więc to jest, to jest taka nasza atrakcja, ta oś strzelbowa. No i na chwilę obecną dalej już nie mamy gdzie się rozbudowywać, prawie pięć hektarów terenu. No i zostajemy na razie przy tym, co mamy. Zapraszamy serdecznie do odwiedzania naszej strony internetowej w w w kropka guardian kropka mil kropka p l. Jesteśmy też na mediach społecznościowych. Co niedzielę staramy się być na strzelnicy z bronią naszą obiektową, klubową. Każdy może przyjechać, każdy może spróbować swoich sił strzelając pod nadzorem prowadzących i instruktorów strzelań.
Naszym celem bycia jest tutaj propagowanie obsługi, znajomości broni palnej. Dla osób już wtajemniczonych, posiadających odpowiednie uprawnienia, oczywiście oferujemy zakup tej broni. W, nasz, w naszej ofercie jest również broń, my to nazywamy broń dla każdego, broń bez pozwoleń, typu broń na kule gumowe, broń czarnoprochowa lub bardziej rekreacyjne wiatrówki i pistolety i karabinki. Dzisiaj proponujemy tutaj do, do obejrzenia szczególnie broń palną, najnowsze modele z tureckich strzelb Doruk Eternal. Mamy też strzelby amerykańskie Keltec. Można było sobie strzelić z amerykańskich pistoletów Sig Sauer P trzysta dwadzieścia w dwóch wersjach, jak również strzelba turecka, amerykańska Keltec i fiński karabin wyborowy Tikka. Impreza bardzo udana.
Moim zdaniem takich imprez powinno być jak najwięcej. Wiadomo, w, względ, w, w świetle tego, co się teraz dzieje na naszej wschodniej granicy, Polacy jako naród, jako ludność cywilna powinna być moim zdaniem bardziej zaznajomiona z bronią. Niekoniecznie posiadać, ale moje takie motto jest, które wdrażamy na naszych szkoleniach, że broni w domu mieć nie musisz, ale dobrze jest nauczyć się nią posługiwać.
Dziesięciolecie klubu Guardian, e, piknik strzelecki, czy pan prezydent w ogóle postrzelał?
Tak, udało mi się. Nie jestem wybitnym strzelcem, ale jak każdy miłośnikiem i pasjonatą, dlatego podziwiam to dzieło, które od dziesięciu lat już koleżanki i koledzy z Fundacji i Klubu Strzeleckiego Guardian realizują. Nie tylko w środowisku Białej Podlaskiej, sam obiekt, który prowadzą, jest świetny, odwiedzany chętnie przez nie tylko mieszkańców regionu, przez wszystkie służby mundurowe. To kapitalne dziesięć lat działalności także edukacyjnej, rozpalanie tej pasji w najmłodszych, nie tylko tych sportowych umiejętności, ale także dobrego i odpowiedzialnego wychowania. A dzisiaj, tak jak wspaniale organizują na co dzień strzelania, tak znakomicie zorganizowali kapitalny piknik. Właśnie rozpoczynają się wieńczące ten piknik koncerty dwóch świetnych zespołów.
Czy potrzebne są tego typu imprezy jak ta dzisiejsza?
Zdecydowanie to nie tylko okazja do fajnej integracji osób, których, które łączy wspólna pasja, ale także świetna promocja samego środowiska, które tą kapitalną działalność prowadzi.